Mówi się, że Aprilia Tuono V cztery to jest R S V cztery bez owiewek i trochę w tym stwierdzeniu prawdy jest. Natomiast w przypadku tego potworka to jest jeden z jego największych atutów. Tak jak w przypadku większości swoich modeli, tak w przypadku Tuono V cztery Aprilia oferuje dwie wersje, standardową i Factory. Ja mam dzisiaj dla Was wersję Factory, czyli usportowioną, która nadaje się do szybszej jazdy zarówno na drodze, jak i po torze. Przede wszystkim wyróżnia ją półaktywne zawieszenie Öhlinsa, mamy także obniżoną kierownicę, sportowe podnóżki, trochę inną ergonomię, przede wszystkim wynikającą z innej kanapy, no i brak miejsca dla pasażera. Natomiast to, co jest najbardziej istotne w tym motocyklu, to jest jego serce, czyli podwójna fałka o pojemności tysiąc siedemdziesiąt siedem centymetrów sześciennych. Ona generuje sto siedemdziesiąt pięć koni i sto dwadzieścia jeden niutonometrów i zarówno w przypadku wersji Factory, jak i standardowej to jest dokładnie ten sam silnik. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w przypadku tego silnika kąt rozwarcia cylindrów wynosi sześćdziesiąt pięć stopni i to między innymi on odpowiada za to, jak ten silnik się zachowuje, jaką ma charakterystykę, no i przede wszystkim jak brzmi. A brzmi wyśmienicie, zresztą jak każda Aprilia. W duecie z niesamowitym silnikiem konstruktorzy z Aprilii zapewnili nam także wybitną elektronikę. Mamy sześć trybów jazdy, trzy do jazdy ulicznej, trzy do jazdy po torze. W zestawieniu z wheelie control, launch control, z, e, A B S-em, z, oczywiście z cornering A B S-em, z kontrolą trakcji, także, e, z żyroskopem. Mamy tutaj pełen pakiet do tego, żeby tak naprawdę dostosować ten motocykl pod siebie, e, i niezależnie od tego, jakie mamy oczekiwania, możemy być pewni, że on im sprosta. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy tutaj również kilka zmian związanych z designem. Przede wszystkim mamy pełną lampę L E D ową, trójdzielną. E, do jazdy w ciągu dnia mamy takie bardzo charakterystyczne, e, obramówki L E D owe, e, reflektory, e, włączają się podczas jazdy po zmierzchu, e, bądź w trudniejszych warunkach. Mamy także inną owiewkę, ona jest bardzo podobna do tej z R S sześćset sześćdziesiąt i po tym redesignie Aprilii również wpisuje się w ten według mnie bardzo ładny, a jednocześnie drapieżny trend. Także ten motocykl nabrał bardzo na charakterze dzięki tym owiewkom. Mamy też bardzo ciekawe rozwiązanie z wahaczem i to jest również nowość w tym motocyklu. E, wahacz został tak zaprojektowany, żeby ten środek ciężkości jeszcze bardziej obniżyć, dzięki czemu poprawiono między innymi to, jak ten motocykl zachowuje się podczas wyjścia z zakrętów na dużych prędkościach.
A przy takiej ilości newtonometrów i jednocześnie przy takiej charakterystyce, jaką ma R S V cztery i jaką ma Tuono V cztery, myślę, że to jest istotna zmiana, bo tutaj po prostu tej mocy na kole jest strasznie, strasznie dużo. Także reasumując, największe atuty w wersji Factory to jest oczywiście silnik, to jest zawieszenie Öhlinsa i ergonomia, która została przystosowana do tego, żeby kręcić kółka na torze. Natomiast w wersji standardowej z kolei, a, dzięki wyższej kierownicy, dzięki trochę innym podnóżkom, e, dzięki bardziej wygodnemu siedzeniu, e, no tak naprawdę możemy pokonywać te dystanse dużo, dużo większe i przede wszystkim, e, producent jest tak pewny tego, że ten motocykl nadaje się do jazdy turystycznej, że nawet możemy domówić do niego dedykowane kufry. Także w zależności od Waszych potrzeb wystarczy tylko wybrać pomiędzy wersją standardową i Factory i cieszyć się tym pięknym generatorem adrenaliny. Także zapraszamy do Moto Mio na pierwsze piętro. To właśnie tutaj czeka na Was Aprilia Tuono V cztery w wersji Factory.